Inwestycja CPK jest realizowana. Jest realizowana konsekwentnie, regularnie i przyspieszyła, a myślę, że teraz bardzo. Rozpisane przetargi są na ponad 8 miliardów złotych. 9 stycznia została wydana decyzja lokalizacyjna dla węzła komunikacyjnego i dla lotniska. Prace są zaawansowane na wielu etapach, tam już wydatkowano 650 milionów. Zapewniono finansowanie na cały ten program właśnie 131 miliardów złotych, więc rzeczy się dzieją. Tak dla CPK, kiedy powstawała ta inicjatywa, zakładała też troszkę błędnie, ale ja rozumiem nawet tą drogę, że rząd nie chce realizować inwestycji CPK, więc walczmy o inwestycje, zabiegajmy w tym projekcie Tak dla CPK. To nie było prawdą, bo CPK był i jest realizowany. W tym programie rządowym cały harmonogram został uaktualniony. I naprawdę inwestycja, która według pierwotnego założenia ustawy, ale także tej Rady Ministrów miała się zakończyć w 2030 roku, została zaktualizowana na rok 2032. I pierwsza rzecz, którą w tych dokumentach znajdziemy, w harmonogramach, była chociażby taka, że w uchwale Rady Ministrów z października, 23 października 2023 roku zakładano, że na koniec roku 2023 roku 55% będzie nieruchomości wykupionych. Było 33.